Maybelline ogólnie zaginęła, także musimy ją nadal szukać. Nie wiem, ja mam właśnie pomysł, słuchajcie, żeby pójść na policję. I jak pójdę na tą policję, to wtedy właśnie yy, będę musiała to zgłosić. I ja myślę, że ja to zgłoszę. Będę wszędzie. Wiecie, ulotki dawałam o Maybelline, więc wiecie, muszą one już wszędzie były, ale niektórzy już pościągali, bo wiecie, jak dużo już minęło od tej, odtąd, kiedy Maybelline porwano, ponad miesiąc. Więc wiecie, naprawdę jest gorzko. Więc musimy teraz iść na policję. No i porozmawiamy z policją na ten temat. Dobrze, słuchajcie, właśnie ci ludzie, co tu widzicie, to oni mnie wspierają. Widzieli ci wszyscy ludzie te ogłoszenia. Oni mnie wspierają, ci wszyscy ludzie, więc oni mnie po prostu wspierają i mi pomagają w odnalezieniu Maybelline. Mam nadzieję, że to się wszystko uda zrobić. Widzicie, oni po prostu mi pomogą. A ja muszę to teraz iść i zgłosić na policję, bo wiecie, no nie ma Maybelline, ja się tak o nią teraz martwię, nie wiem, co teraz się stanie. I oby Maybelline była... oby było wszystko ok, bo ja nie chciałabym, żeby, wiecie, zaginęła już dawno. Widzieliście w ostatnim odcinku, jak y, ulotki przywieszałam, żeby właśnie ktoś zauważył, że Maybelline zaginęła. Niestety nikt się tymi ulotkami nie zainteresował, może te osoby, ale i tak nie znalazły Maybelline tej naj-, tego najważniejszego celu, co my chcieliśmy, więc nie udało się. I tak to nic nie pomogło, nawet jak te osoby widzą, więc teraz muszę iść i zgłosić to na policję. Policja, pomocy! Maybelline, czyli moja córeczka zaginęła, nie wiem, gdzie ona jest, musicie mi pomóc ją szukać jakoś. Mam nadzieję, że wszystko się uda zgodnie z planem poszukać, co się stało. No właśnie, moja Maybelline zaginęła, już wszystko wam mówię. Ym, no jakby zgubiłam ją z oka, jak gadałam przez telefon. Ona po prostu zniknęła, ja nie wiem, gdzie jest, słuchajcie. Naprawdę ja nie wiem. Dobrze. Mm, dobra, to panie wszystko zapisują, niech panie szybko się zajmą tą sprawą. Ja muszę jak najszybciej y, widzieć tą Maybelline u nas w domu, musi ona gdzieś być. Zajmiemy się tym. Aha. Jest han! A niech pani tutaj nie, nie udaje, że jest Sigmą, bo wie, pani, to jest bardzo poważna sprawa. Znaczy, git. Boże, co to ma być? Ja nie wiem. Słuchajcie, ja mega, mega się teraz denerwuję. Mega się teraz denerwuję. Nie wiem, co mam teraz zrobić, słuchajcie. Bo nawet pani udaje hot, taką typiarkę mega, mega hot. Ja nie lubię takich ludzi, co są hot.
Patrzcie, tutaj policja aż zapisuje. Wchodzi mi tutaj w obiektyw, patrzcie. A jak dokładnie wygląda? A dobra, już podaję. Pani ma kitki, takie dwie, z taką małą dziewczynką pięcioletnią. Eee, dobra, czasami jest, no jest uśmiechnięta, można powiedzieć, i ma strój dziecięcy. Słuchajcie, ja nie zostawię tego łatwo, nie zostawię tego łatwo. Ja muszę jechać za policją. Gdzie oni przyspieszają? Ja muszę wszystko widzieć, gdzie oni są, gdzie oni jadą. Ja nie wiem, słuchajcie, oni gdzieś jadą, to jest jakieś podejrzane. Nie, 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 nie nadążę, słuchajcie, ja nie nadążę, ja nie wiem, gdzie oni jadą. Proszę, niech pani się zatrzyma, niech pani się zatrzyma, szybko. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czy wszystko jest okej? Widzą pani, panie może widział jakieś ślady? Proszę, proszę, szybko. Może wróciła do domu, ale jak do domu? Przecież, przecież to jest niemożliwe, ja niedawno byłam w domu. No, to jest jakaś pomyłka, na pewno nie jest w domu. Przecież ja niedawno byłam w domu, to jest niemożliwe. Wróćmy do domu może już. Ale po co do domu? Musimy szukać Maybelline, a nie do domu. Co z tego, że jest noc? Nie powinniśmy. Pani da znać. No ale jak to? Przecież nie możemy tak zostawić terenu, bo Maybelline może być za każdym kroku w niebezpieczeństwie. Może być ona niebezpieczna. Jak się znajdzie? Ona myśli... Słuchajcie. Czy ona myśli, że Maybelline właśnie... Yy, ona chyba mi się wydaje, że ona myśli, że Maybelline się sama znajdzie. I te panie policjantki do tego dopilnują. Jak to jest taka prawda, że y, ta pani policjantka może mieć nas olać i co wtedy innego będzie? Musimy pilnować je, no bo wiecie, praca jest pracą, no ale wiecie, one nie muszą wszystkiego wykonywać, jak my nie będziemy pilnować ich. Musimy za każdym krokiem patrzeć, co one robią. Y, tutaj właśnie, no, siostra Maybelline mówi, że właśnie mamy się cofnąć do domu. Ona ma dziewiętnaście lat, już jest odpowiedzialna, dorosła, może się nawet sama przeprowadzić, mimo to nadal się nie przeprowadziła. Patrzcie, nawet mnie przerosła, jak widzicie. <laughs> No cóż, metr siedemdziesiąt jest taki, no taki spoczny. Ale słuchajcie, się czuję bardzo nisko. No ale dobra, nie będę o tym mówić, musimy dalej szukać Maybelline, musimy, yy, no, idziemy, dobra. Idę, słuchajcie, ją szukać jakoś, ja nie będę się tak z nimi bawić, ja muszę ją szukać, mimo to będę szukać ją po różnych miejscach, mnie to nie interesuje. O, tu idzie jakaś pani policjantka, patrzcie, ona gdzieś jedzie. Tu jest mój dom. To jest mój dom. A właśnie dla... Słuchajcie.
Ja chcę tu wejść. Dlaczego ja nie mogę tu wejść? Dlaczego ja tu nie mogę wejść? To jest mój dom. Słuchajcie, oni jakieś kraty na to położyli, czy coś, że ja nie mogę nawet do swojego domu już wejść. To jest jakaś przesada, słuchajcie. Nie, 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 ja się nie bawię w takie rzeczy. Nawet kluczyków nie mamy. O, teraz to pani sobie otworzyła, bo maja miała kluczyki. No patrzcie, mają kluczyki nawet do mojego domu. Ja nie wiem, skąd oni to biorą. Ja nie wiem, co się, słuchajcie, tutaj dzieje. Ja już nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Gdzie jest Maybelline? Widz, widzą państwo Maybelline? Bo ja nie widzę. I co tu robi jakaś niby Maybelline? To jest jakaś podróba? Przecież to nie jest Maybelline. Słuchajcie, to jest sztuczna inteligencja! Ja nie mogę, po prostu nie uwierzę. To jest sen, czy co? Ja już nie rozumiem. Ja chyba błądzę, słuchajcie, w prawdziwym życiu. Ja nie wiem, co się tutaj dzieje, czy to jest sen, czy nie. Ja nie wiem. Ja tego nie wiem, słuchajcie. Słuchajcie, są pewnie małe szanse, żeby ją znaleźć. Już się tak starałam i chyba, no nie damy rady. Szukam ją wszędzie. Niech panie poszukają ją wreszcie. Ja nie wiem, co się stanie. Ja nie wiem. O nie, i co teraz zrobię? Słuchajcie, jej nigdzie nie ma. Nie ma jej nawet w całym mieście. Szukałam ją. Nie da się, nie da się, słuchajcie. Była wszędzie, gdzie tylko można. Tam już jakiś dom remontują. Ja nie wiem, słuchajcie. Coraz więcej tutaj ludzi jest i coraz więcej ludzi jest w policji, coraz więcej ludzie działają, a to i tak nie pomaga. Tym więcej, tym nawet gorzej. Ktoś pociesza, że damy radę, ale wątpię, że już damy radę, no bo mm, marne są tu szanse. No nie wierzę. I co my teraz zrobimy? Ktoś pisze, że niech pani się nie martwi. Jak ja mam się nie mam martwić? Ja zaraz, ja zaraz wpadnę w panikę. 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 Aaaa! Nie, ja nie chcę, słuchajcie. Ja już mam dosyć, ja mam dosyć, ja mam dosyć, ja mam dosyć. No nie. No nie, słuchajcie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Dlaczego to musiało mi się przytrafić? Weź ty mnie nie pocieszyć, z ciebie też nie miałam pociechy w dzieciństwie. Nie miałam z nigdy z niej pociechy. I też tak samo, tak samo było z, jak z Maybelline. Obydwie takie same zresztą, tylko inaczej wyglądają. Takie same, taki sam charakter, takie same. Ja już, słuchajcie, nie wytrzymam. Ja nie wiem, już się zaraz ściemnia, już się zaraz ściemnia, a to będzie gorzej, bo to będzie gorzej, bo to będzie ciemno, bo to będzie ciemno i będzie gorzej ją znaleźć i będzie gorzej. I co my teraz zrobimy? Niech policja się ogarnie, niech nie stoi jak pionki, niech nie patrzy, niech szuka po całym mieście, a nie, że tutaj ciągle nie patrzą, Tylko stoją jak koło mnie, jak jakieś pionki. Ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem, jak jakieś kołki. Co? Co, auto znowu zepsuło się, czy co? Czy jeszcze jakieś kity mi tu powiecie, czy co? Bo już nie rozumiem. Obraziłam się, obraziłam się na cały świat. Co się tam dzieje? Ja nie mogę, co się tam dzieje, słuchajcie? Co się tam dzieje? Co się tam dzieje? Dlaczego tam jest jakaś para? Dlaczego jest takim jakiś tam dym? Ja się boję, słuchajcie. <gasps> Maybelline! Nie, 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 słuchajcie, nie, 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 nie wiedziałam, że to było. Wiedziałam, że tak tak się skończy. Wiedziałam, to jest okropne, to jest okropne, wiedziałam, okropne jest życie. Maybelline, Maybelline! Jesteś? Dziecko, halo, gdzie jesteś? Maybelline, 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 jesteś? Maybelline, Maybelline, gdzie jesteś? Maybelline, zejdę na dół, zejdę na dół. <gasps> Maybelline, jesteś, ty żyjesz, ty żyjesz, ty żyjesz. A więc był to tylko sen. Na szczęście jesteś tutaj z ciocią. A ja wam coś powiem. To był morał, że musicie pilnować każde dzieci, każde siostry, bo może być za późno. A ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawicie łapę do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczkiem, aby dostawać więcej powiadomień. A ja się z wami żegnam i usiądę teraz z nimi. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. <laughs> Maybelline, pa pa!